Szczęść Boże! Słowa na dziś to czyste i nieczyste. Ponieważ w Ewangelii Łukasza w siódmym rozdziale, który dzisiaj czytamy, Pan Jezus mówi właśnie o tym, czym jest prawdziwa nieczystość. Ale zacznijmy może od przeczytania fragmentu. Ja pominęłam wstęp, ponieważ nam wszystkim zapewne ten fragment jest znany i wybrałam tylko takie zdanko, w którym Pan Jezus już tłumaczy apostołom, o co chodzi. Nie rozumiecie, że nic z tego, co z zewnątrz wchodzi w człowieka, nie może uczynić go nieczystym, bo nie wchodzi do jego serca, lecz do żołądka i zostaje wydalone na zewnątrz. W niektórych środowiskach kościelnych jest dzisiaj trochę taka moda na doszukiwanie się złego w rozmaitych, drobnych rzeczach. No pewnie wszystkim znane są spory wokół Hello Kitty, czy wokół Harry'ego Pottera albo innych, innych tego typu rzeczy, które stają się modne i takie nośne w popkulturze. Problem w tym, że z takiego myślenia może wynikać, znaczy czy skutkiem takiego myślenia może być taka swego rodzaju zabobonna postawa, trochę taka jak u pogan, tylko że usprawiedliwiona, jakby pozornie usprawiedliwiona zasadami naszej wiary. No, opowiem może taką historyjkę. <clears throat> Zabobon jest rzeczą absolutnie straszną i niejednokrotnie no, zapewne nam wszystkim kojarzy się z takim trochę czy niedokształceniem, czy jakąś taką trochę głupotą. Otóż wiele lat temu szłam na Starym Mieście w Warszawie od Placu Zamkowego w kierunku Rynku, ulicą Świętojańską. I jak już dochodziłam do, do katedry, prawie tam do skrzyżowania z ulicą Dziekania, to po prostu przez, znaczy z ulicy Dziekanii w kierunku Piwnej przebiegł czarny kot. W odległości jakichś nastu metrów ode mnie szła jakaś pani, która jak tylko tego kota zobaczyła, no to po prostu od razu się obróciła, chyba przez lewe bramie, nie pamiętam, i zaczęła iść tyłem. I tak po jakichś tam paru krokach tyłem w końcu się odwróciła i znowu zaczęła iść przodem. No, można sobie wyobrazić ten mój uśmiech po prostu od ucha do ucha, jak ja zobaczyłam. Normalnie po prostu zrobiła mi dzień, jak to się dzisiaj mówi. Było to dla mnie przyśmieszne, no ale to właśnie było takie typowe zabobonne zachowanie.
Kiedy ja czytam o takich różnych strachach, że tam dzieciom nie wolno dotykać tam klocków Lego, Harry'ego Pottera nie wolno oglądać, to przypomina mi się właśnie trochę, trochę ta postawa tej pani, która też się obawiała, tak, że jakby to zło z tego kota przejdzie na jej życie. To nie jest tak, żeby Bóg jakby stworzył świat tak niedoskonały, że no sam nasz grzech pierworodny spowodował, że ten cały świat jest skażony i tylko po prostu zło czyha na nas z każdego kąta. No nie możemy tak na to patrzeć. Pan Bóg po prostu nie partoli swojej roboty i to nie jest tak, że ten świat jest oddany we władanie szatana i my tylko, prawda, musimy przemykać, żeby, broń Boże, coś nam się nie stało. No to nie jest naprawdę postawa chrześcijańska. I przy tym dzisiejszym czytaniu może właśnie warto się zastanowić, czy czasami nie mamy takiej skłonności, żeby jakby stwarzać sobie takie jakby pseudoochrony przed złem, które tak naprawdę nie istnieje. Bo to, co Pan Jezus mówi w tym fragmencie, który ja przywołałam, tak, to jest to pytanie, gdzie to zło naprawdę trafia. Bo człowiek musi chcieć otworzyć się na zło. Gdyby rzeczywiście, nie wiem, od bawienia się kotkami Hello Kitty, nie wiem, szatan uzyskiwał wpływ na dzieci, no to my mielibyśmy po prostu tysiące małych potworków biegających po ulicach opętanych przez diabła. A jednak, no, coś takiego nie zachodzi. Człowiek musi niestety, znaczy niestety ma taką możliwość przez wolną wolę, tak? Może się otworzyć na działanie szatana, ale to dopiero wola człowieka może sprawić na to, to, że to zło w niego wejdzie. Więc pomyślmy dzisiaj o tym, jak wygląda właśnie ten nasz stosunek do rzeczywistości. Czy czasami nie jest tak, że jakby zamiast mocno się trzymać Pana Jezusa, to kombinujemy, jak tutaj sami siebie mamy ochronić, co tak naprawdę nie jest możliwe, a naszą właściwą ochroną jest po prostu skupienie na Panu Bogu i życie w łasce Bożej. Życzę wszystkim błogosławionego dnia. Pozdrawiam serdecznie. Tradycyjnie zapraszam do subskrypcji i do następnych spotkań. Szczęść Boże!